Witajcie moi drodzy, z tej strony, no oczywiście, że Dante i kontynuujemy sobie naszą rzymską przygodę w Rome Total War Remaster, gdzie przewodzimy rodowi Scypionów, e, czyli historycznych pogromców Hannibala. E, I w tym odcinku będę próbował również zająć Kartaginę. Jak nam pójdzie? No zobaczymy. Także zapraszam. Jak widzimy na początku dostaliśmy tutaj od Senatu misję, żeby zawrzeć umowę handlową z Numidią. My tu powinniśmy się... Ma, tak, mamy w rekrutacji dyplomata, także no niebawem się to wydarzy. My zablokujemy admirałem Tertiusem i jego flotą port kartagiński, żeby przez przypadek nie wpadli na super pomysł desantu na Sycylię, bo mogłoby to spowodować może jakieś wielkie straty, ale, ale mogłoby troszeczkę nam popsuć tu szyki, ponieważ musielibyśmy się skupić na, na walce na Sycylii zamiast tutaj w Afryce. tysiąc pięćset denarów w skarbcu, co możemy zbudować? Zróbmy tak, że na razie wybudujemy w Syrakuzach coś do coś do tutaj public order, czyli weźmiemy takie miejsce kultu Saturna. Budujemy w Kapui, buduje się port. Tu na razie nic ciekawego. Tutaj również dzieje się, dzieje się jakby odbudowa portu. Tu mamy dwóch gości, Flawiusza i Quintusa. A niebawem wyruszą oni na podbój Kartaginy. Ale tymczasem tura, chociaż jeszcze sprawdźmy, jak nasz dyplomata nie idzie tutaj w kierunku, kierunku Dalekiego Wschodu, bo tutaj są ziemie Pontów i Seleukidów, żeby zawrzeć z nimi umowę handlową. Jak widać, Juliusze e, mają już osiem, osiem albo dziewięć tych miast, także no, są zdecydowanie najsilniejszym rodem rzymskim, bo my mamy raptem sześć tych tutaj e, miast. Brutusowie dowodzą czterema, pięcioma, pięcioma, no, czyli tyle samo, tyle samo co my. Eee, chociaż ja powiedziałem sześcioma, nie, mamy pięć, pięć miast. Tym bardziej, że tutaj jeszcze A nasze oddziały w Thapsus będą musiały powstrzymać bunt. To jest nieuchronne, że pojawi się jakiś problem.
Be of service without delay. No more move.
A Tiberius Polybius e, biegnie, żeby zrealizować tą misję handlową, e, którą zlecił nam Senat. W międzyczasie jeszcze sprawdźmy, co możemy postawić sobie wreszcie miast. I tutaj będzie tak, pałac prokonsulat na pewno. E, tu się buduje port. To nic nie będziemy ruszać. Tu te płodozmiany. Hmm, czy tam inne. Nie, to są, przepraszam, jakby chyba jakieś farmy, czy to nie są nawet latyfundia, ale no jakieś tutaj e, w związku z jakby rozwojem e, populacji. Więc ta tura raczej nic odkrywczego. Zobaczymy tylko, czy możemy tutaj przeszkolić na nowo żołnierzy. Jak najbardziej możemy. Lecimy dalej. Następna tura. Zaczniemy ją od Corneliusz Scypion nie żyje. Chyba umarł w Kapui. Jak najbardziej. A my w międzyczasie realizujemy Trade Rights.
At once.
A most generous proposal.
Super. Przy okazji zobaczymy, jak daleko sięgają tutaj mm, te macki numidyjskie.
At once.
E, Thapsus już jest w miarę spokojnie. Tylko retrain. E, trzy i pół tysiąca golda w skarbcu. W Kapui, słuchajcie, zrekrutujemy sobie okręt, bo będzie nam potrzebny do przetransportowania pozostałej ilości o, przedstawicieli naszej rodziny frakcyjnej. A Lilibyaeum. Co tu możemy zbudować? Hmm, trzy baraki są nam potrzebne. A może jednak, no, te tutaj stajnie. Hmm. Dobra, pójdźmy w te stajnie, bo w sumie jakby kawalerii za bardzo nie mamy. To jest flota buntowników, więc na razie się nie ma czego obawiać. No to wracamy sobie tutaj do naszego przyjaciela Heriusa Palmy, który idzie załatwiać trade rightsy.
Can I be of service? Honor. Noble master, without at once.
Trade rightsy na Dalekim Wschodzie. Okej. Senat wyprawi igrzyska na moje cześć.
Nic ciekawego się nie pojawiło na mapie. Aha, dobra, słuchajcie, tutaj w Thapsus co prawda już są zamieszki. Eee, tutaj powinno być gdzieś. No zaraz sytuacja zostaje opanowana. Kapui, a standardowo tutaj. Wiecie, no ktoś tam się rzuca. Więc pryncypesów, pryncypsów
Orders?
Publiusza ładujemy na okręt.
Sail! Fleet ready! Yes, Captain!
Niech wyładuje tu naszego członka rodziny.
Yes, Captain! Sir, I cannot!
trzy tysiące osiemset w skarbcu. Co możemy zbudować? Tu byśmy mogli zbudować, chyba że coś w Kapui. W Kapui port się buduje. To budujemy dalej. Coś związanego z rozwojem populacji.
Can I be of service?
Jest i pa tutaj przedstawiciel Partów, ale chyba z Partami mamy trade rights, tak, dokładnie. Jeszcze tutaj nie jest nasz Palma.
I, I, that, that's not possible.
No nie ogarnął. Idziemy dalej.
At once.
Na południe. Tutaj. Tutaj się nie spodziewam, że ta misja Caesiusa, no coś dała, bo już za bardzo chyba nie ma czego po prostu szukać.
Without delay. At once.
Pamiętam moją pierwszą przygodę z Rome Total War. Mogę się mylić, chyba to był dwa tysiące czwarty rok. Ta gra jako, mm, jako w ogóle taka, taka ma, wiecie, gra, która łączyła R T S-y.
Our fleet is under attack!
A, tylko gra łącząca R T S-y i trochę strategię taką turową
Withdraw! Withdraw!
zrobiła piorunujące wrażenie na mnie. Jako dziecku mm, z czwartej klasy. Eee,
Fleet ready! Aye, Captain.
powiem wam, że naprawdę jeżeli chodzi o to, to mm, tą grę darzę olbrzymim sentymentem.
All ashore!
I słuchajcie, a propos sentymentu. Kto tu padł? Dlaczego chłop umarł? Niech już będzie. A my tymczasem wyruszamy wojskami do
Imperator, Imperator, Imper- General! Imperator! Onward! General! Joining forces! Engage the enemy! General!
Scypion, Publiusz Scypion, no, trochę tych jednostek tutaj ma, a dorzucimy jeszcze
Imperator! General! General! General!
Hastiati.
Onward!
Rekrutacja. Proszę bardzo. Tu się chłopaki burzą. No ale nie ma na co. My princepsów sobie dorzucimy. Czy coś tu możemy... Repair. Czy to się da z, z, z jakby, wiecie, zanihilować? No stablesy możemy. Więc budujemy sobie tutaj do szerzenia wiary Saturna. Saturna. Jakąś świątynię, czy coś w tym stylu.
Ready to sail! Attack!
Tu troszeczkę się odgryziemy za naszego, naszą flotę, która poprzednio dostała ciry.
The sea is ours! Yes. At once.
I znaleźliśmy pontów.
Once.
Trade rightsy.
A most generous proposal.
Super.
You are
Czyli ta misja na
without delay.
a, w Dalekim Wschodzie już się udaje. I tutaj nasz dyplomata, no bądźmy szczerzy, no, nabrał nam dosyć dużo tych trade rightsów i to będzie boostowało nam ekonomię, więc naprawdę fajnie. Pamiętam na początku, jak to było irytujące, trzeba było wysyłać tych dyplomatów, żeby oni wykonywali w ogóle jakiekolwiek interakcje dyplomatyczne między frakcjami. Potem już bodajże chyba w Empire e, Total War e, zostało to zmienione na ten system taki znany z dzisiejszych Warhammerów, czy innych, czy innych po prostu Total Warów współczesnych. Ale słuchajcie, trochę coś tam czytałem i wychodzi na to, że
Sir! Engage the enemy! Besieging settlement, sir!
wychodzi na to, że tak faktycznie no, no, tych posłańców wysyłano w tamtych czasach.
Besieging settlement, sir!
E, I, i, i po prostu no, jest to jakieś, jakieś odwzorowanie tego faktycznie, co tam kiedyś robiono. Jak to prowadzono tą dyplomację. E, prowadźmy dalej. Budujemy, budujemy oczywiście, że pałac prokonsula. Tutaj możemy zbudować jeszcze... O, słuchajcie, słuchajcie.
Parę budynków. Tu będziemy, tak, koszary mamy. Tu również koszary mamy. Tu będziemy mieć stadninę. Więc tutaj myślę, że nie będzie sensu. Czy by zbudować akademię można? Dobra, no, baraki legionów. No i co, moi drodzy? No ale to spokojnie.
Noble master, without delay.
Nasz dyplomata idzie do, do współczesnego Izraela, a my lecimy dalej. Macedończycy biją się tutaj z Brutusami. Tak jeden za jeden. Raz my, raz wy. A Juliusze, no Juliusze napędzają się, napędzają się. Wzajemnie tutaj w rzymskim świecie, żeby właściwie rozpędzić swój ród. I myślę, że kiedyś to będzie problem, bo prędzej czy później, jak historia Rzymu pokazała, no to chodzi do wojny domowej, nie? No tu coś się wydarzyło. Oni chyba umierają tutaj, ale yy, słuchajcie, trzy oddziały plus słonie. Naprawdę, ja nie będę się tu cackał. Atakujemy Kartaginę.
This is a day of battle! Units, on my orders!
O, to słaba bitka taka, wiecie,
Siege tower! Run! Siege tower!
w późnych godzinach wieczornych.
Siege tower! Run!
The enemy have brought up more men.
To the wall! Siege tower! Move to the wall! Move to the wall!
Musimy jak najszybciej się dostać do środka miasta. Więc przyspieszę troszeczkę. I szturm się już zaczyna.
Our siege towers have reached the walls. Now there will be hard fighting to break the defenses.
Tamte oddziały wjeżdżają do miasta.
Tu chłopaki już czekają na naszych. Tutaj kolejny oddział. Tu weźmiemy w kleszcze, więc nie będzie żadnego problemu. Na mapce widać, że no dalej te wojska przemieszczają się do środka. O, to bardzo kawaleria przyjechała. Ale mogą sobie przyjeżdżać. To naprawdę nie zrobi żadnej różnicy.
Principe! Attack! Great gods! Our soldiers have done well this day. The walls are taken!
Tutaj z obu stron są atakowani. Więc to jest, wiecie, szybkie starcie, no. Jednak jak walczysz na dwa, na dwa fronty, czy na dwie strony, no ciężko ci to jest wygrać. Tutaj starcie jak wygląda? No, bardzo zaawansowane, bardzo, bardzo takie krwawe. Zobaczcie, że obie formacje to są tarczownicy z krótkimi mieczami, więc no, walka na krótkim dystansie. My wprowadzamy wojska przez bramę. Te pozostałe. Jak tu mam? siedemdziesiąt do sześćdziesięciu jeden. No. Komasi są chyba jeszcze w tej wieży. Nie, wszyscy się skumulowali. A się tu po prostu chłopaki normalnie ścisnęli.
Principe! Attack!
No, walka w krótkim dystansie. Co tu się dzieje, słuchajcie? Dobra, chodźcie tutaj na mur. No, pięknie tutaj. Aha, bo to nasi się spróbują wycofać. O, patrzcie. Ajajaj. Cały oddział pryncyp princepsów padł. Ciekawe.
No, zaczynają się jakieś podchody. Szczególnie z tymi słoniami. Będzie niebezpiecznie. Czy ktoś tu nas flankuje? Chyba nie, raczej. Ale te słonie, słuchajcie, ile tu jest? trzydzieści sześć. Dobra, słuchajcie, wskakiwać mi na te mury, jak te słonie tutaj są w pobliżu. Już słońce zajdzie, zanim oni skończą walczyć. O, ojejku, to jesteśmy... Oni strzelają, słuchajcie.
Hurry! Quickly! Attack!
Dobra, słuchajcie, schodzimy, nie ma czasu.
Hurry! Hurry! Attack! Destroy them! Kill them!
No szybko, przezbroić się, szybko, szybko.
Ready? Aim fire! Ready? Aim! Hurry! Mercenaries! Quickly!
Ciężka walka z, ze słoniami. No powiem wam, to nie za dobrze wygląda. Ale wjechali generałowie. Na, na koniach, może to pomoże.
Principes! Kill the unit! Missile! Attack!
Wszystko. Ładujemy wszystko, co mamy. Ale mi przetrzebili tu generała. Matko, wycofaj się.
Great gods be praised!
Dobra. Generał mi padł.
Enemy general is killed! Fear makes a home in our enemies' hearts.
Ale nasz był wcale nie lepszy. Myślę, że kwestia czasu.
Ready!
Dobra, panowie. Idziemy tutaj. Trudno już, lecimy na pełną.
Szybko wykończony wróg. Ten kapitan Balmano. Aha, o. No wpadły w szał. Więc jest tutaj nadzieja dla nas. Może trochę ich przetrzebią. Da się ustawić. Desperacka walka, walka tutaj Kartagińczyków, no żeby coś obronić, no w końcu jest nasza stolica. Ale to, no nic z tego nie będzie, chłopaki. Jeszcze tyłu rzucają włóczniami. Nie da się tego wygrać. Desperacki kolejna, desperacko kolejną szarżą próbują kawalerzyści coś zrobić. No bez sensu, bez sensu, panowie. Naprawdę, szkoda życia. Poddajcie się. Słuchajcie, no ja nie wróżę tutaj szans nawet słoniom. Nie mówiąc o libijskich włócznikach, no bo to jest niemożliwe do wygrania. Jakiś cud Kartagińczyków może uratować. Biegną to ci moi najemnicy biegną. Grzać tych. Mm, padają słonie już w końcu.
The enemy show their True virtue. They are not soldiers, only frightened rabbits running from our men.
I słuchajcie, tak się właśnie zakończyło oblężenie Kartaginy.
Great gods be praised! The enemy general is killed! Fear makes a home in our enemies' hearts.
Nasz generał, tutaj Publiusz Scypion, triumfalnie wiedzie do Kartaginy. Chłopaki, skończcie tych tutaj, bo jacyś dwaj.
The enemy... All Rome will be amazed at such a day!
Jacyś dwaj zabłąkani włócznicy jeszcze <laughs> próbowali coś tu zrobić.
The day is ours!
Moi drodzy, to jest ten moment, gdzie Kartagina została podbita. Oczywiście bierzemy Exterminate, ponieważ nie chcemy tutaj żadnych zamieszek. Już to Thapsus trochę nam pokazało, że nie warto dawać im szansę. Niszczymy budynki. Ładujemy Shrine to Vulcan. Saturn. Port. Tutaj pójdziemy. Hmm. Tutaj może wodociągi. Pałac prokonsula. I tradera. I moi drodzy, tutaj kończymy dzisiejszy odcinek, w którym podbiliśmy Kartaginę, która ma chyba jakąś zarazę tutaj w sobie, że tak powiem. Plagę. No niedobrze, ale sobie tutaj dorekrutujemy żołnierzy. I tym samym kończymy odcinek, w którym zdobyliśmy po raz, który powtórzę, Kartaginę, czyli stolicę naszego wroga. I tak naprawdę Kartagińczykom zostają tutaj chyba dwie osady na Korsyce i Sardyni, ewentualnie tutaj, tak, chyba tutaj. A coś zostaje, no i ta, ta prowincja w południowej Hiszpanii. Ale tym zajmiemy się już następnym razem. Także trzymajcie się i do zobaczenia.